Kurwa, jaka dobra kawka. Mmm, coś niesamowitego po prostu. Coś niesamowitego. Nie ma chyba nic lepszego niż nagrywanie filmików wraz z piciem sobie przepysznej włoskiej kawki z ekspresu. Coś niesamowitego. A więc... Yo! Chyba najcięższą rzeczą w życiu tak naprawdę do zrobienia jest bycie w stu procentach sobą. Ponieważ kiedy przychodzimy na ten świat, nie mamy żadnych ograniczeń. Aczkolwiek z czasem, gdy stajemy się coraz starsi, ludzie próbują narzucać na nas swoje ograniczenia. Przez to, że tak naprawdę podświadomie jesteśmy zaprogramowani do tego, żeby uzyskiwać aprobatę od innych, żeby szukać tej aprobaty od innych, ponieważ jesteśmy istotami plemiennymi i zdajemy sobie sprawę z tego, przynajmniej na podświadomym poziomie świadomości, że tak naprawdę potrzebujemy innych ludzi do tego, żeby przetrwać, tak? Bo dawniej w dziczy, jak byliśmy sami, no to nasze szanse na przetrwanie są znacznie mniejsze niż gdybyśmy byli w grupie, tak? Dlatego właśnie nasz umysł wykształcił lęk przed brakiem aprobaty od innych i wykształ- wykształcił to pragnienie uzyskania aprobaty od innych. Dlatego wydaje mi się, że bycie w stu procentach sobą, niezależnie od tego, co ludzie o tobie mówią, jest chyba jedną z najcięższych rzeczy tak naprawdę w życiu do zrobienia, ponieważ ty wtedy dosłownie świadomie musisz działać przeciwko swoim najgłębszym, prymitywnym instynktom. Jest to niesamowicie ciężka rzecz. Aczkolwiek równocześnie jest to jedna z najbardziej wartościowych umiejętności, jakie można w sobie wykształcić. Bo nie wiem jak ty, stary, ale ja na przykład w swoim życiu zauważyłem, że zawsze życie układało mi się najlepiej i zawsze osiągałem najwięcej sukcesów w życiu wtedy, kiedy byłem w stu procentach sobą. Tylko i wyłącznie wtedy. Za każdym razem, kiedy odbiegałem od prawdziwej wersji siebie, kiedy dążyłem do czegoś, co myślałem, że chciałem, ale nie tego, co tak naprawdę w głębi duszy chciałem. Za każdym razem, kiedy próbowałem udawać kogoś, kim nie jestem, żeby uzyskać aprobatę od innych, czy to od znajomych, czy to może właśnie też od ludzi na YouTubie. Za każdym razem moje życie zaczynało się pierdolić. A za każdym razem, kiedy wracałem do prawdziwej wersji siebie i do tego, co tak naprawdę ja chcę robić, do tego, co ja chcę tworzyć, do tego, co ja chcę ubierać, jak chcę się zachowywać i tak dalej, wtedy za każdym razem moje życie z powrotem zaczynało się układać. Dosłownie w jakiś, kurwa, nie wiem, pierdolony, magiczny sposób. I jest tak, ponieważ przynajmniej ja jako osoba religijna, co zresztą widać, wierzę w to, że Bóg ma plan dla każdego z nas. Dla jednego może większy, dla drugiego może mniejszy. Aczkolwiek uważam, że każdy z nas ma jakiś swój własny, unikalny cel na tej planecie. Tak naprawdę. Do czegoś każdy z nas jest wyznaczony. Po coś się urodziliśmy. Szansa na to, że ty się urodziłeś, czy ja się urodziłem, była jedna do chyba czterystu miliardów. Więc zaufaj mi, pomimo tego, że jest ogromna ilość ludzi na tym świecie, bo jest ich osiem bilionów tak naprawdę, to wciąż ty również masz swój własny, unikalny cel, po który Bóg zesłał cię na ten świat. I ja uważam właśnie, że Bóg prowadzi nas do tego ostatecznego, prawdziwego celu właśnie poprzez intuicję i poprzez nasze instynkty tak naprawdę, gdzie my czujemy, czy coś jest dla nas dobre, czy coś dla nas nie jest dobre. Na pewno miałeś tak, że Robiłeś wielokrotnie coś w swoim życiu i czułeś, że to po prostu nie jest dla ciebie. I może zmuszałeś się do tego, bo myślałeś, czy też inni ci wmawiali, że powinieneś był to zrobić, ale no nie czułeś się z tym dobrze, no nie? A może właśnie równocześnie miałeś takie okresy w życiu, gdzie robiłeś coś, co czułeś, że jest dla ciebie i to ci wychodziło. I właśnie ja uważam, że poprzez właśnie uczucia również Bóg nas prowadzi do naszego ostatecznego, prawdziwego celu. I uważam, że tylko i wyłącznie wtedy właśnie, kiedy jesteśmy w stu procentach autentyczną wersją siebie, tylko i wyłącznie wtedy my działamy w zgodzie z tym planem, który Bóg wyznaczył dla nas na tej planecie. Coffee break. A więc, jeżeli chodzi o mnie, opowiem Ci teraz moją króciutką historię, żeby nie marnować Twojego czasu, aczkolwiek według mnie jest ona istotna, ponieważ da Ci przykład tego, jak to u mnie działało w życiu. A więc ja przez większość swojego życia byłem totalnym przegrywem, stary. Marnowałem swój czas na granie w gry komputerowe, dosłownie grałem w C S a po dwanaście godzin dziennie, waliłem konia po siedem razy dziennie, tak, wiem, pojebane, do dzisiaj się zastanawiam, jak ja mogłem to kurwa zrobić. Um, no i byłem totalnym przegrywem, tak naprawdę. I traciłem swój czas na rzeczy, które nie miały kompletnie jakiegokolwiek znaczenia w życiu. Natomiast udało mi się przejść od tej osoby do tej osoby, którą jestem teraz w zaledwie cztery lata, tak naprawdę, bo zacząłem z rozwojem osobistym, kiedy miałem szesnaście lat. A teraz mam dwadzieścia lat, w sumie już prawie dwadzieścia jeden, bo w listopadzie dwadzieścia jeden, więc zależy od kiedy to oglądasz, to mam albo dwadzieścia, albo dwadzieścia jeden lat, albo może więcej, kto wie. Ale jak na ten moment mam dwadzieścia lat, mam e, kilka swoich własnych działalności. E, Jestem niezależny finansowo, zarabiam według mnie naprawdę, naprawdę dobre pieniądze, w szczególności jak na swój wiek, ale i ogólnie. E, I nie mówię ci tego, żeby się chwalić, tylko żeby ci pokazać po prostu jakby porównanie tego, no nie? Również mam swoją wymarzoną sylwetkę, która według mnie jest całkiem okej. I jestem tak naprawdę tą osobą, którą zawsze chciałem być. Jakby wyglądam tak, jak zawsze chciałem wyglądać, mówię tak, jak zawsze chciałem mówić, to, co chcę mówić. Ubieram się tak, jak zawsze chciałem się ubierać. Mam tą pewność siebie, której zawsze chciałem, mam tą uwagę od kobiet, której zawsze chciałem, mam te pieniądze, które zawsze chciałem, tych przyjaciół i tak dalej, i tak dalej, no nie? I mówię ci to, żeby ci pokazać, jak szybko może twoje życie się zmienić, kiedy zaczniesz żyć w zgodzie w stu procentach z samym sobą. Ponieważ moje życie właśnie nabrało rozpędu i zaczęło się zmieniać na ten pozytywny sposób, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ja zacząłem żyć w stu procentach w zgodzie z samym ze sobą. Wtedy, kiedy ja stałem się tą najbardziej autentyczną wersją siebie. I osobiście uważam, że byłem w stanie zmienić swoje życie w tak drastyczny sposób, bo według mnie jest to drastyczny sposób, ty możesz mieć jakieś inne porównanie, ale według mnie to jest dosyć drastyczny sposób, tylko i wyłącznie dlatego, bo właśnie zacząłem być tą najbardziej autentyczną wersją siebie. I właśnie może i nie jestem absolutnym ekspertem w tym temacie, aczkolwiek wydaje mi się, że wiem dosyć sporo na ten temat. Wiem dosyć sporo na temat bycia autentycznym, na temat tego, jak żyć na swoich własnych zasadach, jako że robię to już od dosyć dawna, pomimo swojego młodego wieku. Więc w tym filmie właśnie chciałbym przedstawić Ci, jak Ty możesz dokonać tego samego. Ponieważ według mnie życie nigdy nie jest piękniejsze niż wtedy, kiedy Ty żyjesz w stu procentach w zgodzie z samym sobą. Autentyczność to dosłownie jedna z najpotężniejszych energii, jaką możesz emitować do wszechświata. I zaufaj mi, że kiedy zaczniesz ją emitować, wtedy cały wszechświat zamiast działać przeciwko tobie, zacznie działać właśnie pod ciebie i ci pomagać realizować wszystkie swoje marzenia. Więc jest to coś naprawdę potężnego, dzięki temu możesz uzyskać przewagę nad wszystkimi kompletnie i przede wszystkim dzięki temu również w końcu będziesz czuł się spełniony w życiu. A to jest według mnie chyba najważniejsza rzecz. A więc jest kilka kroków, które tak naprawdę musisz podjąć, żeby stać się najbardziej autentyczną wersją samego siebie. A więc po pierwsze, zabij starą wersję siebie, ponieważ jak do tej pory wykształciłeś tą wersję siebie, która jest no nieautentyczna. Najprawdopodobniej wynika to z tego, że po prostu ludzie wokół ciebie, można powiedzieć, że zaprogramowali cię do tego, żebyś ty był, jaki jesteś teraz. A więc, jeśli chcesz to zmienić, najlepszym wyborem tak naprawdę byłoby zmienienie swojego otoczenia, ponieważ wtedy ty zaczynasz na świeżo. Kiedy przeprowadzasz się do jakiegoś nowego miasta, czy też kraju, nikt tam cię nie zna. Kompletnie. Przez co ci ludzie będą znać tylko i wyłącznie tą wersję ciebie, którą ty im pokażesz. Więc wyprowadzając się do tego miejsca nowego, ty od razu możesz przejąć tą personę, którą ty chcesz się stać. I ci ludzie nowo poznani, których tam poznasz, od razu zaakceptują tą nową wersję ciebie, bo nie znają tej starej wersji ciebie, którą ty byłeś, którą już zabiłeś, którą nie chcesz być. Więc moją poradą byłoby to, żebyś zmienił swoje otoczenie, żebyś wyjechał przynajmniej na jakiś czas. Niekoniecznie z kraju. Nie musisz wypierdalać do Tajlandii, kurwa, czy na drugi koniec świata, ale możesz przeprowadzić się do innego miasta. Wyprowadzić się od rodziców, jeżeli masz już więcej niż osiemnaście lat i po prostu zacząć żyć na swoim, tak? Przeprowadzić się do innego miasta, ponieważ to wrzuci cię do kompletnie nowego otoczenia, co raz pozwoli ci tak naprawdę na właśnie obranie tej nowej persony, którą chcesz się stać, ale i również wrzuci cię na głęboką otchłań, wrzuci cię poza swoją strefę komfortu, co zmusi cię do drastycznego rozwoju, bardzo szybkiego rozwoju, co jest według mnie jedną z najlepszych rzeczy, jaką tylko możesz zrobić. Ja osobiście nie, przepro- nie przeprowadziłem się jeszcze na stałe, aczkolwiek regularnie podróżuję i były okresy w moim życiu, gdzie wyjeżdżałem na dosyć długi czas, powiedzmy parę miesięcy właśnie z swojego stałego miejsca zamieszkania, co pozwalało mi na to, żeby właśnie obrać tą nową personę, którą chciałem być, żeby zrzucić właśnie tą skórę tej starej wersji siebie i żeby emanować tą nową wersję siebie tak naprawdę, żeby ją obrać, no nie? I kiedy już wracałem z powrotem, ludzie jakby patrzyli na mnie jak na kompletnie inną osobę i mówili, że o kurwa, ty się zmieniłeś, no nie? Ale, ale akceptowali to po prostu, no bo no nie widzieli mnie parę miesięcy, więc zakładali od góry to, że ja się najprawdopodobniej zmieniłem, no nie? Więc pierwsza rzecz, zabij starą wersję siebie. Najlepszym tak naprawdę krokiem, który możesz zrobić, żeby tego dokonać skutecznie, to zmienić swoje otoczenie i przynajmniej na jakiś czas się wyprowadzić. Nie musisz się wyprowadzać na drugi koniec świata, na drugi koniec kraju. Wystarczy, że po prostu przeprowadzisz się do jakiegoś innego miasta, które również cię ciekawi, ponieważ wtedy będziesz w mieście, które cię interesuje i twoje życie nabierze kompletnie nowego koloru, więc według mnie jest to całkiem wartościowa rzecz. Druga rzecz to zamień ból w paliwo. Według mnie jedna tak naprawdę z najlepszych Rzeczy w życiu, jakie tylko można mieć, to właśnie ból. Intensywny ból, przede wszystkim intensywny ból emocjonalny. Ponieważ ten ból emocjonalny można wykorzystać jako paliwo. Więc jeśli jesteś teraz w takim okresie życia, gdzie na przykład, nie wiem, zerwałeś ze swoją dziewczyną, to jest sytuacja, w której może być naprawdę sporo chłopaków, którzy właśnie oglądają ten film. Więc jeśli ty jesteś w takiej sytuacji teraz, gdzie zerwałeś ze swoją dziewczyną właśnie i na przykład to popchało cię do obejrzenia tego filmu, to chciałbym, żebyś wykorzystał ten swój własny ból emocjonalny na rzecz tego, żeby stać się tą osobą, którą chcesz się stać. Na rzecz tego, aby zabić tą starą wersję siebie i stać się tą nową wersją siebie, którą ty zawsze chciałeś być. I tak było na przykład u mnie. U mnie było tak, że ja przez długi czas, pomimo tego, że nienawidziłem siebie i nienawidziłem swojego życia, wciąż akceptowałem to, kim byłem. I wolałem po prostu pozostać w swojej strefie komfortu i tego nie zmieniać, bo tak było łatwiej. Aczkolwiek był pewien moment w moim życiu, gdzie dziewczyna, na której ja miałem crusha przez dosłownie parę miesięcy, znalazła sobie innego chłopaka. I to był dla mnie tak kurwa intensywny ból emocjonalny, że ja powiedziałem sobie, że już nigdy kurwa nie znajdę się w tej samej sytuacji. Nigdy nie pozwolę na to, żeby ktoś inny zabrał mi sprzed nosa to, co ja chcę mieć. I to był tak ogromny ból emocjonalny, że wtedy zmieniłem swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni. Właśnie zacząłem interesować się rozwojem, zacząłem trenować na siłowni i tak dalej, i tak dalej, co doprowadziło mnie do bycia tą osobą, którą jestem teraz, którą zawsze chciałem być, którą naprawdę lubię. A to jest przede wszystkim to, do czego powinieneś dążyć. Do tego, żeby stać się osobą, którą lubisz, okej? Bo jesteś jedyną osobą, którą tak naprawdę masz w życiu. Możesz mieć rodzinę, możesz mieć przyjaciół, aczkolwiek zaufaj mi, że na koniec dnia i tak każdy pocałuje cię w dupę i będzie miał na ciebie wyjebane w, tak naprawdę w obliczu jakichś większych problemów. Więc jedyna osoba tak naprawdę, którą szczerze masz w swoim życiu, to jesteś tylko i wyłącznie ty. Więc według mnie powinieneś kompletnie, kurwa, odrzucić właśnie akceptację innych ludzi i być w stu procentach sobą, prawdziwą wersją siebie, ponieważ wtedy będziesz lubił samego siebie. A jesteś jedyną osobą, na której możesz zawsze polegać w stu procentach. Jedyną, tak naprawdę. Więc bądź sobą, <laughs> okej? Stań się tą osobą, którą chcesz być. Stań się tą wersją siebie, którą będziesz w stanie polubić, okej? Ponieważ to jest jedyna osoba, od której powinieneś właśnie szukać aprobaty. Tylko i wyłącznie ty sam. Więc jeśli teraz czujesz jakiś ból emocjonalny, nie wiem, dziewczyna z tobą zerwała, nienawidzisz tego, kim jesteś, nie podoba ci się to, co widzisz w lustrze, no nie? Ktoś tam cię odrzucił ostatnio, nie wiem, wyjebali cię z roboty, biznes ci nie wyszedł. Wykorzystaj ten ból jako paliwo do tego, żeby stać się najlepszą wersją siebie, tą nową wersją siebie, którą zawsze chciałeś być. Krok trzeci, czyli radykalna trzeźwość. Widzisz, trzeźwość tutaj jest niesamowicie istotna, ponieważ tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ty będziesz w stu procentach trzeźwy i nie będziesz pod wpływem żadnych psychoaktywnych substancji, tylko i wyłącznie wtedy będziesz w stanie faktycznie dotrzeć do głębi siebie, do głębi swojej duszy. Będziesz w stanie nawiązać kontakt z Bogiem, dzięki czemu będziesz w stanie odkryć ten prawdziwy plan, który On tak naprawdę dla ciebie przygotował. Ponieważ Bardzo często alkohol i używki to jest ucieczka od swoich problemów. Wiem, bo sam byłem tego ofiarą wielokrotnie w swoim życiu tak naprawdę. Ja uciekałem się przede wszystkim do zioła dawniej, jarałem w chuj zioła. I uciekałem się do zioła tak naprawdę, żeby uciec od swoich problemów, tak? Żeby uciec od tych myśli, że ja o, nie lubię samego siebie, nie lubię swojego życia i tak dalej. I tylko i wyłącznie kiedy przestałem je jarać i kompletnie odciąłem się od jakichkolwiek używek, czy to od papierosów, czy to od alkoholu i tak dalej, wszystkiego, totalnie wszystkiego, tylko i wyłącznie wtedy rzeczywiście byłem w stanie dokopać się do głębi siebie i odkryć to, kim ja tak naprawdę kurwa jestem. Do czego ja tak naprawdę chcę dążyć, no nie? Więc jeżeli chcesz odkryć prawdziwą wersję siebie, radykalna trzeźwość tutaj jest niesamowicie, niesamowicie istotna. Więc przez następne przynajmniej trzy tygodnie, aczkolwiek według mnie dłużej, ale przynajmniej trzy tygodnie powinieneś kompletnie zrezygnować z jakichkolwiek używek i w szczególności jak narkotyków, jeżeli jakiekolwiek bierzesz. Ponieważ tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziesz trzeźwy, uzyskasz klarowność odnośnie tego, kim tak naprawdę jesteś. Teraz kolejny krok, czyli śledź swoje wzorce. Widzisz, pamięć potrafi być zawodna, dlatego chciałbym, abyś wprowadził do swojego życia pewien nawyk, który ja również wprowadziłem do swojego życia, który jest niesamowicie wartościowy. I jest to prowadzenie dziennika. Ponieważ kiedy zaczniesz prowadzić dziennik, wtedy to pomoże ci zidentyfikować pewne wady, które masz. Powtarzające się cykle na przykład samosabotażu, gdzie coś zjebałeś i tak dalej. Ponieważ ty na co dzień może tego nie zauważasz. Ty na co dzień możesz nie zauważać tych małych, destrukcyjnych nawyków, które robisz, tych małych właśnie samosabotaży, które cały czas powtarzasz. Aczkolwiek kiedy zaczniesz prowadzić dziennik i zaczniesz sobie analizować na przykład, okej, jak przebiegł mój dzisiejszy dzień, co mogłem zrobić lepiej, co zrobiłem tak jak nie powinien, co, co zrobiłem, czego nie powinienem był zrobić, tak? Wtedy zaczniesz zauważać swoje wady, których normalnie byś nie zauważył. Co również jest niesamowicie istotne, ponieważ właśnie ty nie zauważasz tych rzeczy na co dzień, aczkolwiek te rzeczy mają ogromne znaczenie i ogromny wpływ na to, jak przebiega twoje życie. Zaufaj mi, jakby te małe rzeczy mogą wydawać się nieistotne w twoim życiu, aczkolwiek one są niesamowicie istotne, ponieważ wszystkie te małe wybory, wszystkie te małe aktywności, one się kumulują z czasem i poprzez prawo kumulacji z nich robi, wiesz, z tych małych kuleczek śniegu robi nagle się ogromna kurwa kula śnieżna, która wpierdala ci się w życie i je rozpierdala kompletnie. Więc zaufaj mi, że naprawdę istotnym jest to, żebyś przeanalizował właśnie swoje życie i żebyś codziennie chociaż te dziesięć piętnaście minut spędził na prowadzeniu tego dziennika. Na przykład na koniec dnia możesz sobie usiąść i napisać, co dzisiaj zjebałem, co mogłem zrobić lepiej, co mi nie wyszło, co mi wyszło i tak dalej. No nie? Ponieważ to pozwoli ci być bardziej samoświadomym. Dzięki czemu będziesz w stanie naprawić swoje wady znacznie łatwiej. Kolejna rzecz to szukaj wyzwań, ponieważ twój prawdziwy charakter tak naprawdę odsłania się tylko i wyłącznie podczas wyzwań. Zaufaj mi, że nigdy nie będziesz w stanie poznać samego siebie bardziej i lepiej niż podczas jakiejś ogromnej trudności, podczas jakiegoś ogromnego wyzwania, czy to psychicznego, czy to fizycznego, czy podczas połączenia tych dwóch rzeczy. Ja wielokrotnie miałem takie wyzwania w swoim życiu, za co dziękuję Bogu. Wielokrotnie na takie się zapisywałem. W tym roku miałem w sumie dwa takie wyzwania już, tak naprawdę.
które kompletnie odmieniły moje życie i pomogły mi niesamowicie wyjść z dołka, ponieważ na początku tego roku byłem w dosyć sporym dołku emocjonalnym tak naprawdę i zapomniałem o tym, kim jestem i do czego jestem zdolny i musiałem sobie po prostu o tym przypomnieć. I dzięki Bogu miałem dwie okazje na to, żeby to zrobić. Pierwsza to było wspięcie się na Świnicę w zimie po jednej godzinie snu, <laughs> dosłownie, ponieważ to, to jest w ogóle śmieszna historia, ale w dużym skrócie. Ziomek zaproponował mi wypad w góry. Nie wiedziałem, że idziemy na Świnicę. Ja nigdy nie byłem w górach tak wysoko. No nie, ja zawsze chodziłem po takich niskich szczytach, powiedzmy tam najwyższy to tysiąc trzysta, tysiąc dwieście metrów nad poziomem morza. No nie. Więc ja nigdy w takich górach wysokich nie byłem i też nie wiedziałem, że na taką idziemy. <laughs> I byłem dzień wcześniej na kręglach ze znajomymi i wróciłem się dosyć późno. Wróciłem się bodajże chyba o trzeciej, a mój ziomek był po mnie o czwartej. <clears throat> Bo jeżeli nie wiesz, to kiedy idzie się w wysokie szczyty, trzeba wyjść bardzo wcześnie, bo po prostu zajmuje to dużo czasu. Więc po jednej godzinie snu <laughs> z lekką kontuzją mięśnia gruszkowatego wspiąłem się na Świnicę. I było to kurewsko ciężkie, przynajmniej dla mnie. I właśnie to było jedno z takich doświadczeń, które pomogło mi przypomnieć sobie to, kim ja tak naprawdę jestem. Pomogło mi dokopać się do głębi siebie. Pomogło mi odkryć, na ile tak naprawdę mnie stać, kim ja tak naprawdę jestem. Przypomniało mi właśnie, co tak naprawdę potrafię, jeśli tylko faktycznie się zepnę, no nie? Drugim takim wyzwaniem natomiast było przebiegnięcie półmaratonu na Malcie. I było to też dosyć ciężkie, jako że ja w życiu zbyt dużo nie biegałem i przygotowywałem się do tego półmaratonu tylko cztery tygodnie, bez żadnego trenera ani nic, kompletnie samemu. I również dzień wcześniej poszliśmy na melanż, <laughs> więc, więc no było, było ciężko, było ciężko, aczkolwiek też udało mi się przebiec i to też dużo mnie nauczyło i też jakby dopisałem sobie do tej listy ciężkich rzeczy, które zrobiłem w życiu właśnie to wyzwanie, które sobie przypominam bardzo często, gdy jest mi ciężko. Przypominam sobie o tym, że stać mnie na znacznie więcej. No nie? I według mnie właśnie te wyzwania fizyczne, e, jako że zarówno są one fizyczne, jak i psychiczne tak naprawdę, pomagają nam odkryć prawdziwą wersję samego siebie. Pomagają nam odkryć tak naprawdę, na ile nas stać. Pomagają nam podbudować poczucie własnej wartości, podbudować wytrzymałość psychiczną i fizyczną. I według mnie są to niesamowicie, niesamowicie pozytywne doświadczenia, które również zbliżają nas do Boga, ponieważ w sytuacji, gdzie no jest ci naprawdę ciężko, nie możesz już polegać tylko i wyłącznie na sobie, ponieważ ty czujesz, że zaraz padniesz z wycieńczenia. I wtedy szukasz właśnie wsparcia w Bogu, które On ci daje tak naprawdę, bo zawsze możesz na niego liczyć. I właśnie według mnie te doświadczenia z tych powodów są niesamowicie wartościowe i warto je robić. Dlatego praktyczny krok, który mogę ci tutaj dać, to odnajdź sobie jakieś wyzwanie fizyczne, które mógłbyś zrobić jeszcze w przeciągu następnych tam kilku tygodni czy miesięcy. Może to być przebiegnięcie jakiegoś półmaratonu, może to być przebiegnięcie maratonu, może to być wystartowanie w jakiejś walce M M A, wspięcie się na jakiś bardzo wysoki szczyt właśnie. Cokolwiek, cokolwiek, co będzie dla ciebie ogromnym wyjściem ze strefy komfortu. Ponieważ zaufaj mi, że po dokonaniu tego nie będziesz już tą samą wersją siebie. Ta stara wersja ciebie, która była cały czas w strefie komfortu, będzie musiała umrzeć. Dosłownie. Ona będzie musiała umrzeć, bo ona nie będzie w stanie dokończyć tego wyzwania. I tak było ze mną. Na tej Świnicy oraz na tym półmaratonie ja zrzuciłem skórę kompletnie, jak wąż. Zabiłem stare wersje siebie, ponieważ one nie były w stanie dokończyć tych wyzwań. I z pomocą Boga właśnie podczas tego, podczas tych wyzwań stałem się nową wersją siebie, która już była w stanie tego dokonać. Więc było to niesamowicie wartościowe doświadczenie. Kolejna rzecz to praktykuj samotność, bo tylko i wyłącznie w samotności będziesz w stanie faktycznie zrozumieć samego siebie. Kiedy cały czas masz hałas wokół siebie, cały czas masz ludzi wokół siebie, którzy ci mówią swoje opinie, swoje poglądy tak naprawdę, tak samo social media i tak dalej. Cały czas masz jakieś zewnętrzne rzeczy, które mają wpływ na to, jak ty patrzysz na świat, które mają wpływ na twój światopogląd, na to, jak myślisz i tak dalej. Więc naprawdę istotnym jest to, żebyś regularnie praktykował samotność i spędzanie czasu w samotności, bo tylko i wyłącznie w samotności ty będziesz w stanie zerwać wszystkie te warstwy tych opinii, tego chłamu, które narzucił na ciebie świat i będziesz w stanie dokopać się do tej rzeczywistej opinii, którą ty tak naprawdę masz głęboko w sobie. Więc naprawdę istotnym jest to, żebyś na co dzień, dosłownie na co dzień praktykował samotność, samotność. Żebyś dawał sobie na przykład chociaż te pół godzinki samotności. Może to być półgodzinny spacer wieczorkiem, może to być półgodzinny journaling właśnie z rana, czyli prowadzenie dziennika. Cokolwiek, stary. Po prostu dawaj sobie czas w samotności codziennie, bo tylko i wyłącznie w samotności ty będziesz w stanie przefiltrować całe to gówno, które narzuca na ciebie świat w ciągu dnia i będziesz w stanie dokopać się do swojej prawdziwej, autentycznej opinii, do swojego prawdziwego, autentycznego światopoglądu, na którym ci zależy. Kolejna rzecz, to chcę, żebyś sobie uświadomił, że tak naprawdę nikogo nie obchodzisz. Jakby szczerze, w stu procentach. To jest niesamowicie istotna rzecz, którą musisz sobie uświadomić, jeżeli chcesz stać się najbardziej autentyczną wersją siebie. Bo ty najprawdopodobniej teraz żyjesz w przeświadczeniu, że każdy kurwa na ciebie zwraca uwagę. Ty najprawdopodobniej teraz myślisz, że ty idziesz kurwa po ulicy i wszyscy na ciebie kurwa patrzą, że ja pierdolę, ale on ma kurwa, nie wiem, chujowego wąsa, kurwa, ale ma chujową fryzurę, ale ma kurwa krzywe zęby, ale ma chujowy outfit, kurwa. Ale... Nie.
Jakby zaufaj mi, ludzie mają na ciebie bardziej wypierdolone niż ty myślisz. Wiesz dlaczego? Ponieważ oni mają dosłownie te same myśli, co ty. Jakby oni tak samo martwią się o to, co mówią o nich inni, co myślą o nich inni. Przez co nie mają czasu na to, żeby się skupić na sobie, bo są zbyt skupieni na, na tobie, przepraszam, bo są zbyt skupieni na sobie. Kumasz, kurwa? Więc to jest jakby, to jest tak, kurwa, śmieszny paradoks. Ludzie, kurwa, myślą, że inni się nimi przejmują, podczas gdy tak naprawdę oni przejmują się samym sobą. I przez to, że przejmują się samym sobą, to nie mają nawet czasu na to, żeby się przejąć tobą. Ludzie mają na ciebie wypierdolone. Każdy jest zbyt egoistyczny, żeby się, kurwa, tobą przejmować. Poza tym, kim ty, kurwa, jesteś, żeby ludzie się tobą przejmowali? Co ty, kurwa, jesteś Justin Bieber, Elvis Presley, kurwa? Chodząca legenda popu? No nie. Więc na chuj się mają tobą przejmować. Wiesz, o co chodzi? I to nie powinno cię teraz zasmucić. Jeżeli cię to zasmuciło, to najprawdopodobniej masz jakieś, kurwa, problemy ze sobą, szczerze. Bo ja na przykład jak o tym myślę, to się cieszę. Bo to znaczy, że mogę robić, kurwa, co mi się zachce. Mieć kompletnie wypierdolone, bo i tak każdy ma na mnie wyjebane. Wiesz, o co chodzi? Kogo to, kurwa, obchodzi, że ja nie wiem, że ja mam taką fryzurę, że ja sobie zapuściłem bródkę, kurwa, która nie jest wcale najlepsza, ale kogo to, kurwa, obchodzi? Mi się podoba. Kogo to, kurwa, obchodzi, że noszę, kurwa, w ciuchach mojego ojca? Wiesz, o co chodzi? Podobają mi się, fajne są, kurwa, retro. Kogo to, kurwa, obchodzi? Nikogo to nie obchodzi. Tak samo z nagrywaniem na YouTubie. Kogo to, kurwa, obchodzi, że ja nagrywam filmiki na YouTubie? Tych, co oglądają. A tak poza tym, kogo to, kurwa, obchodzi? Wiesz, o co chodzi? Każdy jest zbyt przejęty samym sobą. Więc mi wyjebane. Bo stary, w obliczu śmierci to i tak wszystko traci, kurwa, znaczenie. I tak każda z tych osób, które mogą się z ciebie śmiać potencjalnie, kompletnie, kurwa, zapomną o twojej egzystencji w przeciągu kilku godzin. Jakby dosłownie, usłyszą, że umarłeś, o Jezu. Back to normal life, kurwa. Wracają, wiesz, do pierdolenia, kurwa, o, o innych głupotach. Jakby... Jakie to ma, kurwa, znaczenie? Na koniec i tak każdy z nas umiera i tak każdy zostanie zapomniany, więc po chuj się tym wszystkim przejmować, stary. Życie to jest absurd. Życie to jest, kurwa, jeden wielki paradoks. Więc na chuj się tym wszystkim w ogóle przejmować. Nie ma kompletnie, kurwa, sensu. To nie powinno cię smucić, to powinno teraz dać ci, kurwa, poczucie wolności do robienia tego, co chcesz. Również kolejna rzecz to znajdź swoje rzemiosło, ponieważ tylko i wyłącznie wtedy, kiedy znajdziesz swoje rzemiosło, będziesz w stanie ekspresować tak naprawdę swoją prawdziwą wersję siebie, swoją autentyczną wersję siebie, swoją kreatywność w jakiś produktywny tak naprawdę sposób. Moim rzemiosłem jest na przykład YouTube i teraz również moja własna marka odzieżowa. To są moje sposoby na to, żeby ekspresować swoją autentyczną wersję, wersję siebie poprzez sztukę, tak? Jakby ja traktuję content jak sztukę, ja traktuję moje ubrania jak sztukę. To jest dla mnie sztuka i to jest moja po prostu mój sposób ekspresji tak naprawdę siebie do świata. Pokazuję światu, kim jestem, czym jestem i tak dalej poprzez właśnie swoją twórczość, tak? Więc bardzo istotnym jest to, żebyś ty znalazł swoje rzemiosło, ponieważ to rzemiosło właśnie będzie twoim sposobem na wyrażenie najbardziej autentycznej wersji siebie światu, no nie? Dzięki temu będziesz w stanie wyrzucić z siebie właśnie tą, tą swoją kreatywność tak naprawdę, no nie? I stać się właśnie najbardziej autentyczną wersją siebie i tworzyć swoją własną autentyczną sztukę. Więc znajdź swoje rzemiosło. Dla mnie to jest YouTube, dla mnie to są ubrania, dla ciebie może to być coś kompletnie innego. Aczkolwiek znajdź właśnie jakąś rzecz, na której będziesz mógł się skupić, którą naprawdę będziesz lubił robić, które, dzięki której będziesz w stanie mógł po prostu ekspresować się tak naprawdę światu. Ponieważ ta energia, którą masz w sobie, ta autentyczna, kreatywna energia musi mieć jakieś swoje ujście tak naprawdę. Więc znajdź coś, za pomocą czego będziesz w stanie to zrobić. I ostatnia rzecz to dyscyplina, ponieważ tylko i wyłącznie kiedy będziesz zdyscyplinowany, będziesz w stu procentach wolny. A na tym nam również zależy, na tym, żeby być wolnym, prawda? Więc tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziesz zdyscyplinowany, to będziesz wolny, ponieważ wtedy tak naprawdę ty już nie jesteś niewolnikiem swoich emocji, swoich pragnień i tak dalej. Ty robisz to, co dobrze wiesz, że powinieneś zrobić. A więc naprawdę istotnym jest to, żebyś nauczył się dyscypliny i abyś dyscyplinował się do robienia tych wszystkich dobrych rzeczy, które dobrze wiesz, że powinieneś robić. Ponieważ tylko i wyłącznie wtedy będziesz wolny. Tylko i wyłącznie wtedy będziesz faktycznie w stu procentach autentyczną wersją siebie. Nie będziesz niewolnikiem nie tylko oczekiwań i opinii innych, ale przede wszystkim niewolnikiem swoich własnych pragnień. Więc naucz się dyscypliny i zdyscyplinuj się. Na ten temat mam wpis do filmików na swoim kanale, więc możesz je sobie obczaić. Nie będę tutaj tracił swojego czasu. Aczkolwiek bardzo istotnym jest to, żebyś właśnie zrozumiał to, że dyscyplina równa się wolność. Więc musisz się nauczyć dyscypliny, bo tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziesz zdyscyplinowany, będziesz wolny. Tylko i wyłącznie wtedy będziesz wolny od swoich pragnień, od swoich emocji i tylko i wyłącznie wtedy będziesz w stanie stać się tą najbardziej autentyczną wersją siebie, którą chcesz się stać. A więc wiesz już, że życie jest zbyt krótkie, by marnować je na granie w cudze scenariusze. Prawdziwa wolność zaczyna się w momencie, gdy odrzucasz kompletnie oczekiwania innych i zaczynasz iść swoją własną ścieżką. Pomimo tego, że może być ona znacznie trudniejsza i na której będziesz miał znacznie więcej wyzwań. Ale to właśnie wtedy odkrywasz siłę, która była w tobie od zawsze. Teraz, jeśli chcesz wejść głębiej w ten proces, otoczyć się ludźmi, którzy również idą pod prąd i mieć dostęp do sprawdzonych narzędzi rozwoju, wyglądu, charyzmy, pewności siebie i mindsetu, to Nowy Renesans jest miejscem, w którym powinieneś się znaleźć. W środku czekają na Ciebie cotygodniowe spotkania jeden do jeden ze mną, społeczność ambitnych ludzi, comiesięczne nowe poradniki, konkursy z nagrodami i wszystko, czego potrzebujesz, aby wejść na wyższy poziom w każdej dziedzinie swojego życia. Teraz, jeżeli Cię to ciekawi, to kliknij w pierwszy link pod tym filmem i zacznij swoją własną ścieżkę już teraz. A ja czekam na Ciebie w środku. I pamiętaj, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. Wow.